Zazwyczaj w podstawowych bazach znajdują się rzeczy niezbędne, czyli magazyny, farmy, piecyki i crafting. A to wszystko najczęściej, w przypadku przynajmniej mojego serwera, znajduje się w bardzo podstawowych bazach, które nie grzeszą wyglądem, a do tego jeszcze czasem nawet funkcjonalnością. Więc w dzisiejszym odcinku wybudujemy swoją bazę obok bazy widza i nasza baza będzie o wiele lepsza. Spróbujemy ją utrzymać w tajemnicy, aż do momentu, kiedy nie będzie skończona, by finalnie pokazać ją widzowi i dać w prezencie. Po tym, jak już zobaczy, jaka jest fajna, a wy zostawcie łapkę w górę. To możecie zrobić akurat przed filmem. Więc jak już wam pokazałem całą bazę widza, bo tak, to jest cała baza widza, on sobie tutaj cały czas coś buduje swoją drogą, więc jeżeli się rozrasta, to mogę wam pokazać, jak to wygląda na zewnątrz, a na zewnątrz po prostu jest takie wejście, ono nawet nie jest ukryte, więc wiem, że ta baza, no nie jest na jakimś specjalnie wysokim poziomie, jak chodzi o jej zaplanowanie, a my zrobimy swoją bazę centralnie obok, tak myślę, że dobra, tak trzy kratki może będą git, więc sobie wykopiemy tutaj dziurę, zaklepiemy sobie też górę, żeby nie było widać tej bazy od góry do momentu, kiedy nie będziemy na to gotowi. I tutaj sobie możemy zacząć ją wykopywać. Jak sobie wylecimy za ścianę, to powinniśmy zobaczyć, że baza widzę jest centralnie obok. No, no, no prawie. Ej, on tutaj robi podłogę, więc jednak jakoś dekoruje. Dobra, musimy zrobić lepszą naszą, żeby ona serio była pro przy nim. A mam na to już pewien pomysł. Wiem, jakich materiałów użyję i jak będę chciał rozplanować przestrzeń. To już w sumie całkiem dużo, bo zwykle to zaczynam budowę bazy nawet bez takich wstępnych założeń. Więc zróbmy sobie ją w miarę dużą i w ogóle będzie wysoka, bo pamiętajcie, że to, co robi największy efekt w bazie, taki, że mówi się, wow, ale fajna baza wszechstronna, to przede wszystkim wysokość sufitu, no bo jak macie jednak ten sufit bardzo nisko, to jest taki efekt klaustrofobii. Naszą bazę zróbmy sobie na wysokość, nie wiem, siedmiu kratek, mam na razie pięć. No i to już jest spore. Ja sobie jeszcze posunąłem ścianę dalej i wiecie co? Najlepiej będzie, jak zaczniemy po prostu od tej ściany tutaj dekorować dookoła, bo nie wiem, co tutaj zrobić, w sensie jak zagospodarować to wejście, a dowiemy się tego, jak już będziemy mieli więcej przestrzeni zrobione. Zacznijmy od tego, że nasza podłoga będzie zrobiona z drzewa sprusowego, bo dzięki niemu będziemy mogli porobić fajne kształty. Na przykład zróbmy coś takiego. Nie wiem, czy to będzie git. Okej, może nawet. Jakbyśmy to zestakowali, na przykład zrobili stack trzy. Okej, no i to jakoś wygląda. Jest to wiele ciekawsza podłoga niż jakaś tam zwykła po prostu. Ej, dobrze to wygląda. No, no, no nawet. Chciałbym dużo użyć kwarcu tutaj, bo jakoś kwarc jest dla mnie takim, nie wiem, statusem jakości. Wykopiemy sobie tutaj filary, które też będą kwarcowe. Tutaj zaczniemy od zrobienia magazynu. Tak troszeczkę może nie po kolei. Tutaj zrobimy sobie briki. Dzięki temu teraz możemy sobie to przekopiować w tamtą stronę. Tak samo to. Okej. Tutaj no prawie mi wyszło. Więc zabudowujemy sobie filar. Bierzemy skrzynki, żeby już mieć jakieś pojęcie, po co to w ogóle robimy. Tutaj sobie też możemy porobić takie coś, dlatego że no dodajemy sobie teraz tutaj kolejną ozdóbkę. Tutaj to zamykamy. W sumie to sea lanterny by się przydały też. Dobra, to może tutaj damy jednak sea lanterny.
Damy tutaj sea lanterny, a tutaj będzie sufit. Tutaj delikatnie zakręcimy naszą ściankę, żeby ten kształt nie był też taki prosty i nieregularny. Widzicie? Jakoś zaczyna to wyglądać. Tutaj sobie też to zakręcamy i od razu widzę, w którą stronę muszę bazę wydłużyć. Set zero i nie wiem, stack na pięć w tamtą stronę. Na razie tak wiecie, czysto profilaktycznie. Wydłużamy sobie też podłogę, no bo podłoga jednak będzie nam dawała fajny obraz wszystkiego. A, i przy okazji, jak już jesteśmy na tym etapie, to żeby mieć fajniejszą wizję, jak to wygląda w całości, to robimy sufit. I sufit zrobimy z polished andesite, żeby się odróżniał od podłogi, albo nawet stone bricków. Nie wiem, czy stone bricki będą lepsze. Nie, dobra, andezyt będzie lepszy. Rozciągamy sobie nasze pałągi. W sumie one mogą tutaj wchodzić w takie coś. Będzie to o wiele lepiej wyglądać, przynajmniej moim zdaniem. Ja tam nie jestem jakimś mega budowniczym. I w sumie moglibyśmy też oświetlenie dać od dołu. No, wtedy będzie się nam wszystko o wiele bardziej świecić, bo trzeba pamiętać, że o ile my mamy aktualnie night vision i widzimy w ciemności, to nie wiem, jak tutaj wygląda bez światła, to dopiero wyjdzie potem w praniu. Więc lepiej zapobiegać, niż żeby potem mieć do nadrabiania po prostu rzeczy, które powinny być zrobione na pierwszym miejscu, czyli <laughs> zagospodarowanie, jakieś takie podstawowe. Tutaj zróbmy sobie taki kącik, żeby to się odznaczało. Dobra, to bardziej w sumie tutaj. To może zróbmy tutaj jednak inaczej. Zróbmy sobie tak, albo jednak będziemy musieli zrezygnować z tych sea lanternów. Ewentualnie, dobra, jak damy tej schody, to jak one się rozłożą? Ej, nie, dobrze się rozłożą. Czyli robimy to tak. Tutaj też sobie robimy kwarc briki, więc na wejściu do bazy będzie praktycznie magazyn od razu, ale no to jest nawet okej, bo magazyn w sumie jakby nie było jest jedną z najważniejszych rzeczy w bazie, więc możemy mu dać trochę przestrzeni. Tutaj robimy sobie tak, tak. No, zaczyna być fajnie. Tutaj możemy te schodki użyć w sumie w tą stronę. Z tej wnęki zrobimy sobie chyba zaraz sypialnię, a resztę bazy rozciągniemy tam, gdzie było to zejście, bo ja już je zgubiłem. A, tutaj było zejście. No dobra, to będziemy do tego zaraz dochodzić. Najpierw sobie tutaj jednak zróbmy normalnie ścianę też. I tutaj będziemy mogli zrobić sobie przepalarki. To od razu użyjemy wszystkich przepalarek, jakie mamy dostępne w Minecrafcie. O, no i tutaj została pusta przestrzeń, ale spokojnie, ją można usunąć łatwo. Regen i teraz tutaj cały obszar się wygenerował na nowo. Nie wiem, czy to robić wklęsłe? W sumie można to zrobić wklęsłe. Dobra, to robimy tak, tak. Tutaj ewentualnie dwa smokery, czy da się dosięgnąć? Da się dosięgnąć. Może te filary w sumie wymienię na takie. No, może jest delikatnie lepiej. Tutaj też damy schodki. Tutaj też na górę, bo taki motyw ciągniemy teraz przez całą budowę. Tutaj sobie to możemy dobudować. I wstępnie, dobra, robimy tutaj kolumnę teraz, bo tutaj będzie zejście po drabinie. Idealnie tutaj na, w naszą całą kratkę się to wpisuje. A tutaj? Tutaj nie wiem w sumie co. Tutaj coś zaraz przekminimy. Możemy zrobić tutaj za to takie wejście. O, i tutaj będzie mogła być jakaś farma czy coś. Ej, crafting by się też przydał. No to, to jest dobry pomysł, żeby tu był crafting. Ewentualnie crafting możemy dać tu. O, no i lepiej. Teraz y, spuszczamy tutaj drabinę. No, fajnie tu zaczyna wyglądać. Może jakiś dywanik by siadł na środku? Zróbmy tutaj błękitny, dodajmy jakiś taki swój akcent, w sensie swój, bo mam niebieskiego skina. O, coś takiego. Ewentualnie biały karpet? Możemy spróbować biały. Może by bardziej kolorystycznie pasował do reszty, niż taki po prostu niebieski ostrzelony. Ej, nie, no, Dobra, biały będzie git. Tutaj dobudowujemy rzeczy oczywiście, które powinny być. Tutaj może nie, a tutaj? Dobra, tutaj możemy też to zrobić. Dzięki temu od razu mamy wrażenie, że jest tutaj o wiele pełniej w tej bazie. Zróbmy sobie tutaj stack, nie wiem, na dziesięć, taki większy tunel, potem będziemy myśleć, co z niego zrobić. Znaczy, ja już mam pewien pomysł. Tutaj też dodajemy obramówki dookoła. O, no, w każdą stronę zaczyna się robić fajnie. Tylko, o właśnie, ja muszę uważać, ty, bo przecież w tą stronę to on miał ba... O nie, czy tutaj nie wystaje żaden blok? Nie wystaje. On zaczął też robić dywan i to biały! Skąd on ma tyle wełny? O, ale duży pokój robi. O, ja nie wiem, czy to jest dobre zagospodarowanie przestrzeni. Tutaj mu kapie woda. Ile on tu będzie miał? A, on tu stone... A, oj, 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 oj. Dobra, ta baza... Ile tu jest piecyków? Teraz dopiero zauważyłem. Chłop robi wszystko przesadnie, nie? Ale mamy tutaj miejsce, żeby budować mamy. To może dobrze, że nasza baza jest jednak głębiej, bo w innym wypadku żebym się zdemaskował. Totalnie zapomniałem, że ma bazę w tamtą stronę. To wiecie co? Ja mam pomysła. Tutaj niech będzie farma. Zrobimy coś takiego, że tutaj postawimy filarki i zróbmy je na przykład co cztery kratki. Pyk, pyk, okej. Albo w sumie co pięć, bo na środku będziemy mogli dać wodę. Takie rzeczy też trzeba przekminić. Tutaj możemy dodać takie oddzielenie sufitu. Tutaj też by się jakieś przydało. Dobra, to po prostu dorobimy tutaj tak. W sumie i tak mamy na każdym kącie postawione te w sumie pilary? Pilary, dobrze mówię, pilary. Ten sufit ja bym podwyższył. Nie wiem, na ile możemy to zrobić, zanim tutaj do tego widza się dokopiemy. Widzę, że jeszcze dwie kratki jakoś. No dobra, tyle nam powinno wystarczyć. To znowu robimy set zero. No, dobra, jest git. Weźmy sobie teraz schodki, żeby tutaj temu kształtu trochę pomóc. Tutaj zrobimy takie schodki, żeby to przejście wyglądało też naturalnie w miarę. O, a może tak? Albo, nie wiem, albo tak chociaż. O, może w ten sposób. O, ej, fajnie. I tutaj też? Dobra, lepiej. I zróbmy teraz tak, że sobie to skopiujemy. Albo nie, najpierw, dobra, usuwamy po prostu boki. Set zero, stack, nie wiem, na siedem, żeby to było takiej głębokości. Robimy ścianki, na razie jeszcze bez tej, to będzie istotne zaraz, się dowiecie dlaczego. I tutaj musimy zrobić podłogę, ale tym razem robimy ją inną, więc zacznę od jakiegoś takiego kształtu. Zaraz się będę przejmował, jak to wygląda i czy to ma w ogóle sens. Robimy tak, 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 tak. No, dobra, niech będzie. Tak, trzy w tamtą stronę. Jakoś to wygląda, może być, przeżyje. Tutaj po prostu dorabiamy to w ten sposób, żeby oddzielić główną ścieżkę od naszych farem. To wszystko tutaj możemy zamienić na farmlanda. Od razu trzeba by dać wodę. Ta jedna woda chyba powinna być w stanie tutaj wszystko nawodnić. No będzie i to nawet nie musiało być dwóch kratek, ale damy tak dla równości. Od razu damy też trapdora, żeby tutaj nie dało się w to wpaść. Kwestia wygody jest ważna. Jak jesteśmy tutaj w tym miejscu, to od razu sobie możemy tutaj tak pociągnąć, żeby te ścianki były też zrobione. Chociaż nie wiem, czy jeżeli tutaj nie jest płasko, to czy tutaj też nie powinniśmy to zrobić na płasko. Dobra, chyba powinniśmy, więc tak zrobię. No dobra, i tutaj jednak to też w ścianę wkładamy. Albo ewentualnie Nie, dobra, to może wystawać. Pyk, pyk, pyk. No, i jest fajnie. Czy możemy to zestakować tam stronę i po prostu to zadziała? No, prawie. Tutaj możemy jeszcze dodać sobie takie coś. Na tym damy sobie płotki. No i zanim tutaj rozstawimy jeszcze nasionka, to trzeba będzie to skopiować. I jak to skopiuję tak po prostu, no to widzicie, się wkleja tak po prostu, w sumie tak jak chciałem, to tak mam. Ale mogę sobie teraz dzięki temu zobaczyć, jak to będzie wyglądać w tym miejscu. Więc tutaj delikatnie zaczynam modernizację naszego wyglądu, żeby tutaj się wszystkie te filary są połączyły. Jak cofnę undo, to nam to wszystko zostanie, co tutaj mamy i to jest właśnie dla nas istotne. Dajemy tutaj polish andezyt. No i w jakimś stopniu to mamy zrobione. Ja bym tutaj jeszcze dał w sumie półpłytkę, żeby było takie, wiecie, widoczne oddzielenie. To, to będzie fajne. Mały szczegół, ale dużo zmienia. Teraz możemy sobie to skopiować, czyli gdzieś od tamtego bloku aż po ten blok. Stajemy sobie w tym miejscu, kopiujemy to i robimy tak. Rotate, y, albo nie, nie rotate, flip y, left. Dobra, nie wiem, czy to się dobrze wklei, czy to się dobrze wkleiło. Tak, to się dobrze wkleiło. Dobrze się wkleiło? Dobrze się wkleiło. Chyba się dobrze wkleiło. To i bez tej ściany, więc mam małe podejrzenia, ale nie, jest git. No, no, dobra. Ewentualnie mógłbym to po prostu stąd skopiować. Powtarzamy to. Copy, flip left i paste. I teraz nam się to skopiuje razem z tym. Chyba mam laga serwera po prostu. Nie, nie, jest git? Co? Dobra, jeszcze raz zaznaczam. Kopiuję, obracam i wklejam. I, i się nie wkleiło nic. Czy ja coś zepsułem? Czy się nic nie wkleiło na pewno innego? Nie. Dobra, robię to jeszcze raz. Drugi raz zaznaczyłem. Dobra, paste. O, dobra, wkleiło się. Teraz jest git. Więc mamy pół farmy prostym jednym sposobem. Weźmy też sea lanterny i nimi tutaj poświetlajmy sufit, żeby oczywiście na dole się dało jakkolwiek te farmy zrobić, bo farma poza wodą potrzebuje też w końcu światła, które tutaj jak widzę nie dociera <laughs> na koniec. Upsi. No cóż, teraz mam problem. Moglibyśmy dodać tutaj jeszcze światła, albo może na tej wysokości bardziej? Takie coś na pewno nam pomoże. I już widzę, że się da stawiać. No dobra, to niech tam to zostanie. Ale skoro już tutaj mamy odbicie lustrzane, to pamiętajmy, że tutaj też trzeba to dodać. A, no i światła tutaj. Ale przez to, że tutaj mamy to oddzielone, no to na przykład po jednej stronie możemy mieć oczywiście farmę zwykłych rzeczy, a po drugiej marchewki. Jak chodzi też o to, co na tych farmach, to wiecie, no zostawiam jakąś dowolność widzowi, ale jest fajnie. Teraz możemy sobie to skopiować i wkleić w drugą stronę tak samo. Czyli to będzie chyba tutaj drugi. Okej, i robimy teraz tak. Kopiujemy, flip back, paste. Czy to zadziała od razu? No, zadziałało. Tylko musimy się tutaj przesunąć, jeżeli chcemy wpisać pastę. Okej, udało się. Jest to skopiowane. Wszystko tak, jak powinno być. Tak, tylko tutaj nam to usunęło, ale to sobie możemy dobudować, więc faremki są. Jedna kwestia tylko, tutaj zabrakło nam sufitu, ale spokojnie, to możemy sobie poprawić w taki sposób. No i jeszcze myślałem, żeby tutaj po tej stronie nie robić farmy normalnej, to znaczy też tych marchewek i pszenicy, bo na co masz tyle tego, to ja nie wiem. Więc to sobie usuwamy, set zero, tutaj tak samo i robimy tutaj po prostu trawę. Bierzemy sobie owieczki, znaczy owieczki, co ja mówię? Krowy, przepraszam, no czasem mi się pomyli. O właśnie, i zrób, zrobimy mu owce po drugiej stronie, bo widziałem, że on lubi robić dywany. Tutaj będą owieczki, tutaj będzie tak. Więc część farmowa jest skończona. Tutaj mamy miejsce, w którym można by było coś zrobić. To ja mam odważny pomysł, ale nie wiem, czy starczy nam miejsca. No powinno starczyć. I ile tu rzeczy powstało? Czemu ma wszystkie pokoje przysz... Ej, on robi centralnie ten sam design, co my na dole. Znaczy, to ty... Dobra, może nie centralnie ten sam, bo różnicę widać gołym okiem, ale... Uuu. Dobra, zobaczymy, co on powie na naszą bazę. Myślę, że w tym miejscu postawiłbym mu portal. Ostatnio nagrywałem odcinek, jak długo mogę przeżyć w bazie widza pod trapdorem. Tam był ten taki znany motyw, że za portalem jest farma netherwortów. No to jest, to jest standard. Dobra, zróbmy stack pięć, więc my też nie będziemy jakoś tam specjalnie wychodzić przed szereg. Dobra, zamieniam wszystko na netherrack w środku. Na dole robimy soul sand. Wystawiam tutaj netherworty. A przy okazji to tutaj bym dodał takie małe miejsce na generator lawy. Czyli tutaj wykopujemy coś a la jaskinię. Tak, dzisiaj naprawdę mam wizję na tą bazę. Zgadliście. Serio to widać? I teraz sobie te wszystkie bloki zamieniamy na netherrack. Dzięki temu mamy teraz coś, co wygląda jak jaskinia. I tutaj zrobimy mu taką małą alchemię. O, coś takiego. Tutaj niech sobie stoją te braving standy. Albo nawet tak. Nie wiem w sumie, jak to zrobić. A tutaj będzie crafting, a tutaj jest coś jeszcze takiego endowego. Dajmy tutaj lodstone'a, żeby sobie tutaj mógł po prostu kompas zrobić. I w tym miejscu ja bym dał kałdrony dwa. Kałdrony, do których będzie oczywiście kapać lawa, która będzie tutaj. Bierzemy dripstone'y. Czy one kapią? Powinny kapać przez netherrack, co nie? Czy nie? Czy, czy przez netherrack nie, nie kapią? Dobra, to dajemy po prostu kobla, tak chamsko. Uwaga. O, o, dobra, teraz kapie, więc teraz działa. No i tutaj też to możemy troszkę bardziej zrobić, żeby wyglądało na cave'a faktycznego. Czyli żeby osiągnąć taki efekt, to wystarczy zazwyczaj po prostu podnieść sufit w taki jakiś nieregularny sposób. Dobra, coś takiego, coś takiego. I teraz sobie to wszystko zamieniamy na netherrack. No, od razu jest tu lepiej. Aha, ale możemy tutaj też oświetlić, bo trzeba pamiętać o oświetleniu yy, niebieskimi lanternami. I jest fajnie. Autentycznie wygląda, jakby tam po prostu był nether. Więc farmy wszystkiego są zrobione. Teraz pamiętajmy, że w naszej bazie no nie wszystko jest zrobione. I mam tutaj na myśli ten cały pusty obszar, który sobie po prostu wydłużymy o pięć kratek. No, takie pięć kratek już będzie git. Pamiętajmy o podłodze, którą rozciągamy we wszystkie strony. Tutaj zrobimy podobny design, jak mieliśmy tutaj obok, czyli zaczniemy tym delikatnie zakręcać w taki sposób, że tutaj było podobnie. Tutaj wygląda to jak dobre miejsce na enchant, więc zrobimy sobie coś takiego. Skorzystamy z naszego designu, który mieliśmy wcześniej, czyli robimy te po prostu przejście zaokrąglone. I tutaj możemy w sumie obniżyć sufit. To by było spoko. Gdzie tutaj mamy? Mamy tutaj tak, czy tak? Dobra, tutaj to zakończmy.
Obniżamy sobie takim sposobem to. Dobra, Polish Andezyt tu jest wklepany. Tutaj kolejny, bo teraz sobie tutaj dajemy schodki, żeby ten sufit tutaj faktycznie schodził. Tutaj dodamy, o, coś takiego. Nie wiem, czy to jest tak dobry pomysł, jak wszystkie poprzednie, ale brnijmy w to po prostu. W sumie zapomniałem o farmie trzciny cukrowej, ale spoko, to też się da ogarnąć. Tutaj wypełniamy to książkami, no bo tutaj będzie nasz enchant. Zabrakło nam podłogi, żeby nie rezygnować z naszego patternu, to zrobimy po prostu sobie stack jeden, żeby to jednak się powtarzało w dość oczywisty sposób. Tutaj sobie dorabiamy nasze dodatki. Tutaj możemy zrobić to w ten sposób. Tutaj damy po prostu dwa sea lanterny. O kurde, wrzuciłem sobie. Nie mogę podnieść, bo jestem na waniszu i chciałbym na nim zostać, dopóki buduję tą bazę, bez ryzyka jakiegoś większego. Tutaj sobie dobudowujemy płotki. A i tutaj mamy jakieś miejsce, w sumie nie wiadomo na co. Teraz to sobie możemy wykopać. Ej, a jakby właśnie może tutaj zrobić farmę tej trzciny, tylko ona się chyba nie zmieści, bo mamy za mało miejsca wolnego. Chociaż? Dobra, możemy zrobić. I zrobimy tutaj jeszcze wodospadzik za tą trzciną. Tylko do kiedy możemy to kopać? Dotąd. No dobra, czyli to sobie lepiej zakopać. I teraz tak, woda, która będzie spływać. Tutaj może być trzcina. To sobie wyznaczmy to miejsce. Przy okazji schodki. A właśnie, a może te schodki to w ogóle powinny być sprusowe, co? Że tutaj z tą podłogą nam się lepiej zlewały. Dobra, jest lepiej. Całe to budujemy cegłami. Tutaj wszędzie. Na górze możemy tylko lanterny dać, żeby to fajnie sobie podświetlić. I jak coś, to ta woda będzie udawać, że wypływa stąd. No i proszę bardzo, mamy wodospad i to wodospad z trzciną cukrową, której nie ma dużo, ale w sumie nie musi być dużo, no bo już i tak ma enchant, więc najgorsze za nim. Jak to będzie wyglądać po ścięciu? Fajnie to będzie wyglądać po ścięciu. Ale wracamy do rzeczy ważnych, czyli enchant jest właśnie taką rzeczą ważną. Dobra, tutaj jest enchant postawiony. Został nam do zrobienia ten tutaj kącik. Ja sobie tą trzcinę tutaj odbuduję. I w tym kąciku myślę, że tutaj może być sypialnia. Okej, dlatego też musimy tutaj sobie powtórzyć nasz design, bo w tym miejscu powstanie ściana, którą zaraz jeszcze możemy pomyśleć, jak zrobimy. Cyk, cyk. Tutaj tak samo z dwóch stron robimy te filary. Chociaż tutaj, kurde, tutaj coś mi nie pasuje. Tu jest na środku, tu jest na środku. Dobra, tutaj zrobimy sobie to tak. Nie wiem, po prostu ta podłoga została pociągnięta. Zrobiłem coś, czego miałem nie robić. Pozdro. Set zero. O, ej, nawet mamy całkiem dobrą odległość, bo tutaj się farma zaczyna, więc dobra, tutaj też filarki zrobimy. Jak będziemy musieli sobie na takiej przestrzeni poradzić z naszą sypialnią. Zrobimy sobie tak, stack jeden w tamtą stronę, podłoga jest. Dobra, quartz bricki. Ja bym zrobił tak, ja bym tutaj wziął andezyt, ten design, który czerpię z mojego łóżka, który będę miał. Tutaj tak, łóżko białe, żeby się fajnie zlewało. Dookoła zrobimy trapdory, wiadomka. Chociaż możemy to, dobra, zróbmy to tak, tak będzie lepiej. Ewentualnie może z półpłytek? O, no dobra. Tutaj dodajmy jeszcze jakieś dekoracje. Wypełniamy sufit, bo on tutaj ewidentnie odstaje. Lantern, raz, dwa. Tutaj możemy zrobić to w ten sposób. I dajmy przyciski, które będą naszą dekoracją. O, ewentualnie jeszcze, dobra, zróbmy tutaj tak. Pyk, pyk i tutaj dobudowujemy tak. Ej, wyszło całkiem ciekawie. Ostatnio nam zostało to ta ściana, na której możemy zrobić cokolwiek. Ja tak sobie przyglądam rzeczy. O, właśnie, kowadło jeszcze gdzieś by się mu przydało dać. Dobra, kowadło by mogło... A gdzie były te enchanty? A, tu był enchant. Dobra, postawmy mu kowadło w tym miejscu. Tutaj pyk, Pyk. No i tutaj mu się przyda. Zróbmy mu tutaj po prostu ciepłą półeczkę, czyli stawiamy ścianę, weźmy trapdory, weźmy schody, tutaj tak, tutaj tak. Ej, jeszcze zegar, zegar, tak. Z- zegar to jest coś, co ja, ja zawsze propsuję w każdej bazie, jak jest zegar, żeby można było zobaczyć, jaka jest godzina. Dajmy ten item frame jeszcze tutaj, flower poddajmy tutaj i dajmy mu to, torch flower, co to pamiętam, to jest chyba to, co można zdobyć dzięki snifferowi, więc premium kwiatek w domu. Jakiś obraz, taki chciałbym, wiecie, oj dobra, to najpierw musimy to zniszczyć, tutaj sobie postawić, jakiś taki wysoki, aha, nie mogę wysokiego tutaj dać. Dobra, zobaczmy, czy jest jakiś fajny obraz z tej nowej wersji Minecrafta? Jakiś taki jeden na jeden? Same stare widzę, więc o! Ej, to jest spoko. Tutaj item frame, możemy też wziąć w sumie dzwon i w tym item frame'ie w sumie nie wiem, co mu dać. Może kompas mu po prostu dajmy? Niech będzie. O, ale tylko go obróćmy. Tutaj dzwon, chociaż możemy go postawić po prostu na tym. Czemu ten dzwon zniknął? Pyk. O, dobra, lepiej, a może tak, może tak, może tak. Dobra, jakoś to będzie. Ej, no i jak dla mnie cała baza jest skończona. Teraz sobie możemy wyłączyć vanisha i sprawdzić, jak tutaj w ogóle stoimy z oświetleniem. No jest delikatnie ciemno momentami. Jakbyśmy tutaj oświetlili, no coś by to może dało. Dajmy tutaj szarą szybę. Tu jest spoko, tu jest spoko. E, tutaj nam brakuje oświetlenia, więc tutaj dodam. W tym miejscu, no tutaj jest trochę ciemno. Dajmy sobie tutaj też te filarki w ogóle. O, lepiej. Tu jest jasno, tu jest troszkę ciemnawo. Tu możemy zrobić tutaj tak, albo tak po prostu bardziej. Dobra, więc nasza cała baza jest skończona. Czas mu pokazać, tutaj skroiliśmy. Ewentualnie, wiecie co? Fajnym też jest motywem to, że można dawać pod dywan oświetlenie, więc ja z tego skorzystam, że tutaj było po prostu jak najjaśniej. Teraz to przykryjemy i światło zostaje. Jak chodzi o to tutaj, to ewentualnie moglibyśmy jeszcze spróbować łóżka rozjaśnić. O, no bo tego i tak nie będzie widać. Dobra, ze światłem jest już o wiele lepiej. Ta, jak dla mnie to jest nasza skończona baza, ale kolejną ważną rzeczą, przynajmniej dla mnie, jest to, żeby na górze zrobić wyjście godne tej bazy i będziemy się wzorować na nim. Jak on tutaj ma koblowe wyjście. Zaraz, czy on jest w swojej bazie w ogóle? Ale tu się, ale tu się porobiło. Ej, on robi dwa łóżka, on tutaj w ogóle nie, nie będziemy chyba mieszkać sam. Moje źródło wody? Co jest? Co to jest? On po prostu <laughs> wpuścił wodę z rzeki. A tutaj nie wiadomo, co jest. Dobra, zobaczymy, co powie na naszą bazę. G M jeden. Tylko zróbmy sobie tak samo wyjście jak on, tylko że nasze będzie diamentowe. O, proszę bardzo. Jakiś trapdoor, kurczę. Dobra, użyję tego. Będzie git. I teraz czas na nasze specjalne konto. Konto tak nowe, że muszę wykopać dirta, żeby móc pisać na czacie. Sorry, zapomniałem o tym wcześniej. Dobra, czy już będę mógł pisać? O, Deluxe Pro, tak się nazywam. No jak prawdziwy kozak w końcu, nie? Ej, jak to dobrze wygląda, <laughs> te dwie bazy koło siebie. Dobra, nederyt, let's go. Całe E Q. Zenchantujmy to, żeby się świecić jeszcze. Zakładamy. Ej, czy chyba słyszałem, jak on w ogóle wychodzi po drabince. Nie wiem, ale ja też wychodzę jak coś. Nie, nie wychodzi. Dobra, czyli tylko do, sam siebie słyszałem. Wchodzimy do niego? Wchodzimy. Dobra. O, tutaj też jest baza. Chłop, e, przepraszam, e, ładniejsze słowa. Chłop wystraszony. Skąd ty tu? Mam bazę trzy kratki dalej. A co ty tu? W sensie jak? W sensie trzy kratki dalej. Zróbmy tak, najpierw się rozejrzyjmy po jego domku, żeby Sprawić wrażenie takiej autentyczności. Gdzie? Dobra, zaraz mu pokażemy. Ale tu brzydko. Po co ci tyle wody? To jest, sorry, musiałem zadać to pytanie, to mnie mega nurtowało. To spójrz w lustro. A, w sensie co, coś, coś, coś masz mojego podstawowego skina z Minecrafta? Ech, mogę ci pokazać y, moją bazę. To art. Art? On to nazywa sztuką? <laughs> No nie wiem, no w sumie sztuce nowoczesnej ludzie przyklejają banana do ściany i też to sprzedają. Pokoje mamy ładne. A, że to są te ładne pokoje. Uff, no dobra, trochę kwiatów nazbierane. Jest chyba fanem tych niebieskich. No fajnie, <laughs> chyba. A tutaj kto mieszka? Pokój Martusi, tu Marty. A, to twoja dziewczyna? Zrobiłem jej na niespodziankę. To będzie mógł jej zrobić lepszą niespodziankę. Nie, to koleżanka. A, smuteczek. Dało się wyczuć smutek już u niego, jak to pisał. Chodź, pokażę ci moją. Dobra, i wychodzimy stąd i prowadzimy, co ty? Taki miły. Bo co? Bo mam nederyt? I od razu widzi tutaj. Tutaj jest wejście do mnie. Normalnie bym już dedał. Chłop ma po prostu przykre wspomnienia z graczami na ekstremie. On chciał to wykopać? Dobra, i ciekawe, jaka będzie jego reakcja na to, co tutaj zobaczy, no. No bo tu, ej, jak się tu wchodzi, to od razu jest fresh o wiele bardziej. Jak się zaczął rozglądać dookoła. Tak jest skromnie, ale to mała baska. Napisał tylko wow, co jest? Najważniejsze rzeczy. Podwójne łóżko. Tutaj, ej, tu by się jeszcze lantern przydał. Ej, piękna. Dobra, i teraz weźmy sobie lanterna. Ja go w sumie postawię tam. G M zero. Pyk. O, i lepiej. Skąd tak ładnie umiesz? A, ma się dość <laughs> doświadczenie. Albo się czasem ściąga co nieco z neta. Przynajmniej patrzy się, jak ludzie budują. Naucz mnie. Tutaj faremki, a tutaj strefa ciepła. Alchemia, lawa, grota solna, grota pieprzna. Pie <laughs> no bo ostre, znaczy gorące. No wiecie, no po jedzeniu pieprzu się robi ciepło. Grota wypiz. Nie wiem, o co chodzi. Jak ci się podoba moja baza? Mi się wydaje, że on jest jakiś taki mały w ogóle, tylko mi się wydaje. Zazdro. Zazdro? Będziemy sąsiedzi. Hmm, wiesz co? Mogę ci koleżankę pożyczać? Co on do mnie pisze? Możesz se tutaj wziąć koleżankę i mieszkać. Ja się stąd wyprowadzam, jak mieszkają e, tutaj inni. Serio? Tak, oddaję ci tą bazę. W sumie. Za, a za ile? Za darmo. Jest twoja od teraz. PaySafe card mogę? To jest nielegalne w ogóle. W sensie płacenie realną walutą na moim serwerze za itemy między graczami. Ty tu pewnie długo budowałeś. Nie, trzydzieści minut około. I nawet nie kłamię. Jak trzydzieści? Nieważne. Chcesz tą bazę? Chłopiec w szoku. Jestem M? Debilem? Chcę. To jest twoja. Ja się zawijam. Ty se tu Martę zaproś. Nie wierzę. I się bawcie. Tylko grzecznie, okej? Ale nie przychodzi, bo się... Be... Ale nie przychodź, bo się będzie działo. <laughs> Nie mam Zamiaru tu wracać. Co on do mnie pisze? Biedna Marta, serduszko, to ja lecę. Dobra, wychodzimy i teraz zobaczcie, co zrobimy na zewnątrz. On wyjdzie za nami, pewnie wyjdzie. Czy nie, nie wychodzi. Został, a nie, dobra, wychodzi. Zobaczymy tak. Elytra, fajerwerki, G M zero. To nara, miłej gry. Ej, co? Co on już ode mnie chce? A Martę? Co Martę? Nie chcesz? <laughs> Nie chcę jej! Co za chłop? <laughs> Nara, po prostu odlatujemy. Ej, dobra, nie wiem, co on zrobi z tą bazą. Nie wiem, ile ta baza przeżyje, ale mam nadzieję, że on się cieszy, a wy widzowie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie filmy codziennie. Widzimy się jutro. Yo!